Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz chciałbym przedstawić samczyka niebieskiego Tadeusza Pałki o numerze P L zero czterysta osiemdziesiąt dziewięć siedemnasty rok sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt siedem. Jest to prześliczny samiec niebieski, zakapior, niesamowity. Trochę przybrał e, po, jesien, po zimowej, e, po zimowej karmieniach, trochę nabrał na wadze, ale myślę, że za dwa tygodnie będzie już łączony w pary i jak zobaczy partnerki, <clears throat> samiczki koło siebie i w własnej celi jedną samiczkę, partnerkę, to myślę, że z wagi bardzo szybko zleci i będzie na pewno w bardzo dobrej kondycji. Co, co mogę powiedzieć o tym gołąbku? Mogę tak powiedzieć, że jest to ojciec tego gołąbka, to jest syn superlotnika pięćdziesiąt piętnaście. Bardzo wiele czołowych konkursów. Pierwszy, drugi, drugi, piąty, szósty, siódmy, siódmy, ósmy konkurs, trzynasty, szesnasty, dwudziesty trzeci, dwa czternaście w B kategorii dziesięć przecinek zero pięć koeficjent. Z matki strony to mogę powiedzieć, że to jest super, super siostra z matki strony to jest siostra P L zero czterysta czterdzieści sześć, dwunasty rok, trzysta dwadzieścia osiem, pierwszy, drugi w kategorii A dziewiętnaście dwadzieścia dziewięć koeficjent w kategorii w piętnastym roku, w kategorii A dwadzieścia przecinek dwanaście koeficjent. No super, super pochodzenie ten gołąb ma. Jest to super dziadek, to jest syn super lotnik, syn dwieście dwadzieścia osiem, to jest pierwszy, drugi, drugi, piąty, szósty, siódmy, siódmy, ósmy. No rewelacja. No mogę powiedzieć, że dziadek, dziadek tego gołąbka to jest naprawdę yy, super, syn super yy, lotnik. No rewelacja. Co jeszcze mogę powiedzieć? Yy, mogę powiedzieć, że yy, koniec tygodnia będę miał produkty, które będę podawał teraz gołębie, a zwłaszcza sam, samiczkom i samczykom produkty. Teraz przyjdą koniec tygodnia i pokażę na filmiku, jakie produkty będę stosował przed łączeniem w pary gołębi, żeby gołębie były w kondycji. I polecam młodym hodowcom, żeby tak poczęli koniec tygodnia, jakie będę podawał produkty gołąbkom. No, życzę, życzę miłego wieczoru wszystkim hodowcom, hodowczyniom, a zwłaszcza hodowczyniom. Jedna taka wyjątkowa jest hodowczyni, bardzo daleko mieszka. Bardzo ode mnie bardzo ją pozdrawiam.
E, bardzo uwielbia gołąbki. Pozdrawiam ją serdecznie. Dobranoc.